Cześć, witam wszystkich serdecznie. Specjalne wydanie vloga, ale też dzieje się teraz sporo. Zbliża się taka bokserska jesień. Zaczęliśmy sezon od walki Wrzesińskiego, która przeszła nasze oczekiwania. Mówię o takim polskim sezonie boksu zawodowego. Druga część sezonu oczywiście się zaczęła. Natomiast jeśli chodzi o te poważniejsze pojedynki, to cały czas przed nami. Cały czas też walczymy poza granicami naszego kraju, niestety z mizernym skutkiem. Wiemy o porażce Maćka Słoneckiego, później sam początek Przemek Runowski i ostatnio Kamil Szeremeta. A ci, którzy będą w kraju, to przede wszystkim cruiserzy, czyli Michał Cieślak i Mateusz Masternak. I dzisiaj o tym drugim chciałem porozmawiać, bo tłumaczyłem Wam ostatnio, że Michał Cieślak w związku z tym, że walkę Peralta Rozicki W B C uznało za nieuznaną, nieodbytą, przez to, że był tam błąd proceduralny, abstrahując już od werdyktu, który powinien pójść w drugą stronę, na mianowicie trzech kanadyjskich sędziów sędziowało ten pojedynek, co jest niemożliwe w walce o, o jakikolwiek pas, niemożliwe o, o walce o pas W B C, więc błąd proceduralny spowodował, że oni cały czas nie uznają tamtego pojedynku i pierwszy w kolejce do walki jest Peralta. Po tym jak się odbędzie pojedynek ten, który Kanadyjczycy już wtedy, teraz wygrali przetarg na organizację Gevor Rozicki o ten pas W B C, później na pewno ten pas W B C zawalczy Peralta, ta droga się wydłuża w nieskończoność, no i Cieślak, który już jest w sile wieku, można tak powiedzieć, nie ma czasu, żeby na to czekać, a raczej tak uznali jego promotorzy i chyba jest w tym sens. Stąd oni się skierowali w kierunku W B O. Tu mamy Billama Smitha i Ramireza. Wiemy, że rewanż z tym Billamem Smithem chciał stoczyć nasz Mateusz Masternak, natomiast w tej chwili bliżej myślami jest do tego, jeśli chodzi o promotorów, oczywiście grupy Knockout Promotion, do tego, żeby zorganizować właśnie taki pojedynek of-, oficjalnego pretendenta do tytułu W B O Michała Cieślaka z zwycięzcą unifikacyjnego pojedynku Ramirez właśnie Billam Smith. Pewnie najlepiej, żeby był to Billam Smith, bo wtedy łatwiej będzie to zorganizować z grupą Boxer. Ramirez w tej chwili, poza tym, że zawalczy unifikacyjną walkę w Arabii Saudyjskiej, to on w Stanach Zjednoczonych jest sam sobie stelem, żeglarzem, okrętem, po tym jak odszedł od grupy Golden Boy i ciężko mniemać, że zaprosi Michała Cieślaka do siebie, a tutaj mamy stabilną sytuację. Grupa Boxer, jeśli będzie miała dwa tytuły, to być może ten W B O Michał Cieślak załatwi, zawalczy i wtedy ewentualnie W B A zostanie Billamowi Smithowi, bo tak to się prawdopodobnie odbędzie. Nie ma dużego ryzyka, bo cały czas grupa Boxer, nawet jak przegra, będzie w posiadaniu przynajmniej jednego pasa, a, a będzie można tego Michała Niebezpiecznego Cieślaka zaprosić, bo wątpię, żeby ktoś tak sam z siebie chciał Cieślaka zaprosić. Jest duży, silny, dynamiczny i może narobić każdemu problemu, więc jeśli mamy dobrowolną obronę, takich zawodników unikamy, a z kolei o ile nosalowy dwór jest wyporny do tego na przykład, żeby taką walkę, powiedzmy, mm, taką walkę eliminator, o eliminator unieść finansowo, no to, to myślę, że jednak to by był za mały budżet, żeby stworzyć tu pojedynek mistrzowski. Na pewno nie z takimi nazwiskami jak Jay Opetaia. E, a wydaje mi się, że właśnie e, e, czytam, czytam Billam Smith z Wielkiej Brytanii, a wydaje mi się, że no z takimi e, przyjdzie walczyć Cieślakowi. Mówię to o zwycięzcy oczywiście walki Ramirez e, e, Smith i tak samo Ramireza ciężko by było e, ściągnąć do Polski, mimo że w Stanach Zjednoczonych nie ma teraz promotora, tak jak wcześniej Wam wspominałem. No i co z Mateuszem Masternakiem? Generalnie W B C zamknięte, W B A i W B O unifikacja. No i co z tym Mateuszem Masternakiem, który się potknął na tym Billamie Smithie i ta szansa mistrzowska mm, oddaliła się i to mocno, co jest problemem, biorąc pod uwagę nawet nie tylko wiek, ale przebieg Mateusza Masternaka i jego takie zwyczajne wyczerpanie materiału. Dowodem była właśnie ta kontuzja żeber w walce w Anglii. Natomiast Mateusz wrócił z Francuzem Olivierem we Wrocławiu. Widzieliśmy ten pojedynek i ponownie zawalczy, to było w kwietniu bodajże, i ponownie zawalczy we Wrocławiu z Floydem Massonem. I powiem szczerze, że to jest naprawdę kawał pięściarza jak na polskie warunki. Rzadko kiedy sprowadzamy e, takich zawodników. Jest to zawodnik, który ma e, czternaście zwycięstw, osiem nokautów e, i jedną porażkę e, też przez nokaut z Ngabu, e, niejakim Belgiem, nie żadnym wybitnym, no ale zatrzymał to drogę Masona. Ale kiedy ona się e, rozpoczęła? Mason bodajże, nie wiem, tam kilka walk wstecz wygrał z niejakim Markiem Flanaganem. To jest Australijczyk już bitny, dosyć znany w Australii. I on się spotkał z Massonem, który jest również takim typowym bijokiem. Stworzyli świetne widowisko i nie wiem, czy ku zaskoczeniu wielu, ale Mason ten pojedynek wygrał. I od tego jakby chyba zaczęto inwestować trochę w Masona, bo wcześniej ci rywale byli różni. Natomiast wiemy, że też rynek amerykański, australijski ma swoją wyporność pewną finansową. Byli nawet w stanie zaprosić przecież Manny'ego Pacquiao, zorganizowali o siebie walkę z Haneyem, więc on jak ma e, zawodnika naprawdę mocnego mają, to, to są w stanie zorganizować największy pojedynek, jaki można sobie tylko wyobrazić. No Mason na pewno takim zawodnikiem nie jest, ale od pewnego czasu, tak jak powiedziałem, uwierzono w niego. Wygrał z Flanaganem, który miał niezły rekord. Później wygrał z Hindusem, który miał ten rekord już napompowany, ale cały czas bardzo dobry, tam chyba jedenaście jeden w momencie, kiedy, kiedy Mason z nim wygrywał, więc to jakby była taka, takie podtrzymanie Masona, pokazanie mu, że teraz tak, stawiamy na ciebie, i sprowadzono mu e, później Turciego. Turci to jest Włoch, który też przez chwilę, nie wiem czy miał E B O, ale był wysoko bardzo w rankingach, sprzedał swój rekord w Anglii, przygotowywał się tam do pojedynku, ale został szybko zweryfikowany. Zresztą zweryfikował go już na sparingach Michał Cieślak i właśnie tak myślałem, że to się skończy. Pojechał tam na sparing pomóc w przygotowaniach Turciemu do Anglii, ale był zbyt mocny dla Turciego i szybko go odesłano z powrotem do Polski. No i ten właśnie Fabio Turci porek z Masonem w, Aust- w Australii.
No i powiem szczerze, że tu jakby zaczął, zaczął ten Mason rosnąć, pewnie zrobiono by mu jakiś eliminator, może by dostał mistrzowską szansę, bo też ma już trzydzieści dwa lata, warunki fizyczne przeciętne, sto osiemdziesiąt cztery centymetry, mańkut, nawet silny cios, ale nie jakiś wyrywający z, z butów, nie jest to na pewno Artur Beterbiev, trzeba uważać, ale bez przesady, bo też wywracał nie najlepszych pięściarzy na świecie, więc taki idealny, żeby go wziąć. Twardy, twardy, nie wstyd, ranking dobry, rekord dobry, wygląda na sportowca, coś tam u mnie będzie się bił. No ale ten Gabu go zastopował, no i w tej chwili widzę, że Mason odbił się jedną porażką i przyjeżdża do Polski. To jest wyraźny jakby wskazówka, że Mateusz Masternak idzie w stronę pasa I B F. Spogląda w stronę Opetai, ale myślę, że i tu też rozmawiałem z Jackiem Szelągowskim, czyli właścicielem grupy Knockout Promotion. Oni też liczą, że Opetaia, a Jacek Szelągowski był teraz podczas gali w Rijadzie, tam na miejscu przy okazji walki właśnie Kamila Szeremety i miał okazję rozejrzeć się w sytuacji, porozmawiać z ludźmi. Wiele wskazuje na to, że Jay Opetaia wcale niekoniecznie pas I B F musi bronić. On chce albo dużych pieniędzy, te czekają na niego w kategorii ciężkiej, ale że jest niewielki jak na kategorię ciężką, zdecydowanie mniejszy podobno od Cieślaka, zdecydowanie mniejszy od Usyka, to obaj to mańkuci, no i jeszcze na tym zawodowstwie nie do końca ukształtowany, więc być może też zbije albo zrobi jakiś catchweight do kategorii półciężkiej i spotka się z takimi zawodnikami jak Artur Beterbiev czy, czy Dimitri Bivol. I tam też na niego czekałyby ogromne pieniądze, bo on chce zarabiać w milionach, no a niestety kategoria cruiser poza nielicznymi wyjątkami jest obwarowana tym, że nie ma tam dużych pieniędzy. Też my przez to mamy tam większe szanse, no bo przez lata nie było tam aż tak wybitnych zawodników, bo ci wybitni właśnie szukali, e, nawet jeśli byli e, przez chwilę dominatorami, to szukali e, szybko kategorii ciężkiej po to, żeby za, zarobić duże pieniądze i żeby zyskać sławę. E, tak zrobił na początku Tomasz Adamek, tak zrobił kiedyś Evander Holyfield i tak również zrobił w tej chwili Aleksander Usyk. Temu się udało. E, no i Evanderowi też nie ma co mówić, czterokrotny mistrz świata, ale udało się tym dwóm znakomicie. Tomkowi się ta sztuka nie udała, ale, ale z kolei udało mu się zarobienie olbrzymich pieniędzy, szczególnie za ten pojedynek z Kliczko.
Więc ci najlepsi z tej cruiser uciekają. Opetaia też chce, być może niekoniecznie będzie to kategoria ciężka. Teraz półciężka jest znakomicie obstawioną kategorią wagową, bo obaj i Bivol, i Beterbiev zarobili za ostatni pojedynek około dziesięć milionów dolarów. Być może było to nawet więcej. Stąd ten pomysł Jaya Opetai. A wtedy co? Chyba jest tam taki pięściarz niemiecki Cetinkaya, który jest obowiązkowym pretendentem do Opetai i marzyłby się grupie Knockout Promotion taki pojedynek ten, e, nie pamiętam naz- nazwiska tego Niemca, bo Cetinkaya to wydaje mi się, że ten, który kiedyś przyjechał do Różańskiego, ale tu bardzo podobne nazwisko i on jest właśnie w czołówce rankingu, obowiązkowym pretendentem i taki wakujący tytuł w walce z Mateuszem Masternakiem, no, by się marzył Polakom. Kolejna by była szansa chyba, chyba najlepsza do tego, żeby zdobyć Mistrzostwo Świata. Jeszcze, jeszcze by było, wydaje mi się, większe szanse niż w tej walce z Billiamem Smithem, czy nawet w rewanżu z nim, do którego Mateusz przez pewien czas dążył. Teraz już wiemy, że jego miejsce akurat w tej układance zastępuje Michał Cieślak, a Mateusz, tak jak wspomniałem, spogląda w stronę I B F. Czyli w drugim tygodniu listopada możemy liczyć na naprawdę ciekawy pojedynek w Polsce. Tam jest również Riviera versus Wołczecki. Wołczecki mocno bijący i Rivera, który potrafi boksować, Kubańczyk. Może nie najlepszy z tych, z tej trójki, która była przez chwilę u Krystiana Karzyczki. W tej chwili jest w grupie Knockout Promotion, bo, bo najlepszy jest zdecydowanie z tego Garcia, ale Rivera ma swoje umiejętności i może w jakiś sposób te umiejętności Rafała Wołczeckiego przetestować. I jeszcze jedna ciekawa rzecz wpadła mi do głowy. Chętnie bym zobaczył pojedynek Saula Canelo Alvareza z Arturem Beterbiewem. Alvarez powiedział, że o ile Bivol wygra ten pojedynek, będzie chciał z nim toczyć rewanż. Natomiast Bivol ten pojedynek przegrał, zgodnie przynajmniej z moimi oczekiwaniami. No i w tej chwili cztery pasy ma Artur Beterbiev. Może oczywiście Artur Beterbiev stoczyć pojedynek z Opetają, czyli mistrzem kategorii cruiser na pewno za dobre pieniądze. Może stoczyć za równie dobre pieniądze albo lepsze rewanż z Dmitrijem Biwołem, a może przecież zawalczyć z Saulem Canelo Alvarezem, jeśli ten będzie miał taki pomysł i oczekiwania, bo oczywiście wszyscy posądzają Alvareza o to, że on teraz trudnych pojedynków unika, ale jeśli będzie miał fantazję budować dalej swoje legacy, no to nie ma lepszej okazji niż albo walka z Benavidezem, z którym moim zdaniem miałby duże szanse wygrać, albo z Beterbiewem, z którym moim zdaniem miałby szansę wygrać mniejsze, ale rzeczywiście wtedy też nic nie traci, bo prawdopodobnie zawalczyłby o te tytuły Artura Beterbijewa, bo wątpię, żeby Beterbiev był w stanie zrobić niższy limit kategorii. Wiemy, że on w, nawet walczył w kategorii ciężkiej w boksie olimpijskim, czyli te dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Wiemy też doskonale, że ma już prawie czterdzieści lat, a ta waga z każdym rokiem spada gorzej. Pojedynek kozacki. Moim zdaniem silnik Beterbijewa byłby tu zbyt dużym wyzwaniem dla Canelo, bo tylko to mnie martwi bardziej niż siła ciosu. Sam Alvarez przecież mocnych ciosów rzadko przyjmuje, chyba że się zmęczy, a tu musiałby się zmęczyć, bo raz, żeby musiał nadrabiać ruchem, to nie byłoby jak w walce z Kowaliowem, e, e, który zmęczył się właśnie tą presją i siłą Alvareza. E, tutaj Alvarez musiałby boksować tak jak w walce z Gołowkinem, chyba w, nawet w pierwszej części, że musiałby e, wycofywać się e, od Beterbijewa, a widzimy, jak ciężko to robić, bo mistrz defensywy i pracy na nogach Bivol nie był do końca w stanie tego zrealizować, tylko w części zrealizował pewnie swój plan taktyczny, ale z drugiej strony na pewno Beterbiev z wielu względów by pasował bardziej Alvarezowi niż Bivol, bo nie poruszałby się tak bystrze na nogach, tak szybko, nie zmieniałby tak szybko pozycji, tak samo nie jest aż tak szczelny w swoim bloku. Ma wysunięte ręce do przodu i ten blok ma całkiem solidny, ale nie jest to tak szczelny blok jak Bivola. No i tu Alvarez miałby szansę ulokować. Światełkiem też w tunelu jest sama wypowiedź Dmitrija Bivola, który mówi, że pojedyncze uderzenie Alvareza odczuwał bardziej niż, e, niż Beterbijewa. Że Beterbiev każdy cios bije mocny, nawet te od niechcenia, nawet te luźne, nawet te, które e, badają dystans i mają za zadanie odwrócić rywagę, uwagę rywala, natomiast no nie wszystkie, jego wszystkie ciosy ważą, natomiast pojedynczy cios żaden nie, nie bolał go tak jak cios Saula Alvareza i to jest Taka mała, małe światełko w tunelu, że skoro aż tak mocno ten Saul Alvarez bije, zresztą tak jak powtarzam, widziałem na żywo, robił rzeczy niesamowite, chociaż tej samej siły ciosu nie odczułem, bo nie przyjmowałem, ale skoro bije aż tak mocno, a Bivol może coś o tym powiedzieć, bo w dziesiątkach przyjmował uderzenia od jednego i drugiego, no to skoro bije mocniej od Beterbijewa, to jest szansa, że tego nie do końca szczelnego Beterbijewa, który leżał już w swojej karierze na deskach, by w jakiś sposób ustrzelił. Chociaż drugim problemem jest to, że Alvarez nawet jak kładzie kogoś na deski, to nigdy nie umie go wykończyć. Kładł w ostatnim pojedynku i Berlangę, i to ciężko, i wcześniej Munguię podbródkowym, i kładł Rydera, i wszystkie te pojedynki poszły dalej na punkty, jakby Alvarez bał się rzucić wszystko na szali, żeby się nie zmęczyć. Taki luźny pomysł, ale wiem, że Alvarez wspominał o Bivole, dlaczego nie miałby spotkać się z Arturem Beterbiewem. To by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia.